Dotknięcie Nieznanego. Wybrane relacje z archiwum Nieznanego Świata w wersji dźwiękowej. Prezentujemy historie przekazane przez aktora Adama Hanuszkiewicza, opublikowane w Nieznanym Świecie w numerze 5 z 1991 roku. Wierzy pan w duchy? Adam Hanuszkiewicz nie wydaje się być zdziwiony pytaniem. Ma w zanadrzu kilka przedziwnych zdarzeń, nie do końca wyjaśnionych. Z jednym duchem mieszkam nawet pod wspólnym dachem. Nie wiem jak długo. Nie dawał dotąd znać o sobie. Aż do chwili, gdy rozpocząłem remont letniego domu, który z konieczności stał się całorocznym. Zbliżała się zima. Przeróbki były nieuniknione. Stolarz klął swego poprzednika. Dosadnych epitetów nie brakowało. I wtedy się zaczęło. Ginęły narzędzia, deski same zmieniały miejsce, do sąsiadów dochodził hałas. Nie wiadomo, czy duch poprzedniego fachowca bardziej bronił praw autorskich, czy zawodowego honoru. Młodszy stolarz skory do zgody namawiał: chodź, napij się ze mną wódki, a robota migiem pójdzie. Duch zawziął się i dalej przeszkadza. Czekam na finał sprzeczki i z niepokojem myślę o nieocieplonych ścianach. Przede mną kolejna zima w letnim domu. Sąsiedzi słyszą w nocy hałas, ale niczemu się już nie dziwią. Nie zadają pytań, jak to możliwe. Trzymają stronę młodszego. Pani Kazia obudziła się z przekonaniem, że natychmiast musi wyjechać z Wilna. Wojna, Niemcy, podróż w nieznane nie ostudziły postanowienia. Musiała. Wyszła z domu bez walizy. Miała przecież tylko załatwić niecierpiącą zwłoki sprawę. Na dworcu kolejowym przebiegła oczami rozkład jazdy. Wreszcie jest. Jakieś Pingutkowo. Nic o nim nie wiedziała. Nigdy tej nazwy nie słyszała. Jednak nie zawahała się ani przez moment. Tam właśnie miała dojechać. Tam było wsią jakich wiele. Dokąd panią podwieźć? Zapytał przejeżdżający furmanką nieopodal stacji chłop. Do leśniczówki? Jego zdumienie nie miało granic. W oczach pojawił się strach. Podwiozę do krzyżówki, a potem pieszo. Niecałe 2 kilometry będzie. Irena wyszła na ganek strzepnąć obrus po śniadaniu. Podobna do mojej mamy, pomyślała, widząc w oddali sylwetkę. Niesamowite, żeby dwie takie same kobiety żyły na świecie. Podobieństwo rosło z każdą chwilą. Mama! W okrzyku tyleż było radości, co zdumienia. Jak mnie znalazłaś? Skąd wiedziałaś? Kto ci powiedział? Sypała pytaniami na powitanie. Wiedziałam, że jesteś w lesie, tylko tyle. A teraz zbieraj szybko chłopaków i uciekajcie do lasu. Zaraz będą tu Niemcy.
Ponaglała. Nie chciała słuchać, że czujki rozstawione, że partyzanci dopiero co wrócili z trudnej akcji. Budź ich! Determinacja w głosie matki była wyraźna. Ona, tak łagodna i cierpliwa, nie dopuszczała do żadnej dyskusji. Spiesz się! Irena wbiegła do domu po dowódcę oddziału. Do niego należała decyzja. Czujki rozstawione. Zaczął, ale uświadomił sobie, że pani Kazia potrafiła ich odszukać, mimo że nie znała adresu. Może i teraz wie więcej niż inni. Uwierzył w jej intuicję. Zdążyli schronić się w lesie. W kwadrans później przed leśniczówką zaroiło się od Niemców. Czy możesz nam uwierzyć? Pytały, opowiadając mi tę historię po latach. Wierzę w niezwykłe wydarzenia i fakty. Dowodzą przecież, że otaczający nas świat jest znacznie ciekawszy, niż to się pozbawionym wyobraźni niedowiarkom wydaje. Anna była chora. Śmiertelnie chora. Tak naprawdę nie miała prawa żyć. Serce rozrosłe ponad miarę zajmowało miejsce przeznaczone dla płuc. Eteryczne ciało i nieprawdopodobnie silny duch. Może upór i siłę brała właśnie stąd, że każda następna chwila mogła być ostatnią. Z niczego nie rezygnowała. Bywała w teatrze, odwiedzała znajomych, nawet wybrała się do Szwajcarii. Co może mi jeszcze zaszkodzić? Pytała z uśmiechem. Takiej przeszkody jak zapalenie płuc nie brała pod uwagę. Stało się. Lekarze nie dawali szans. Odwiedź ją w szpitalu, póki nie jest za późno, nalegała kucówna. Pojechałem. Drobna twarz i pałające gorączką oczy. I to dojmujące poczucie niemożności. Co jej powiedzieć? Skąd masz te kamienie? Ledwo wszedłem, już zauważyła naszyjnik. Opowiedziałem o spotkaniu z kamienną twarzą. Tak nazwałem amerykańskiego reżysera, który pojawił się w Teatrze Narodowym z listem polecającym od Izy Cywińskiej. Najprawdziwszy Indianin. Wyglądał jak bohater powieści Karola Maja. Skórzane ubranie, włosy zaplecione w warkoczyki, drewniana fujarka zawieszona na rzemyku. I nieprzenikniona twarz, bez żadnego wyrazu. Przyglądał mi się uważnie. Poczułem się jak podczas prześwietlenia promieniami rentgena, zupełnie przeźroczysty. Zresztą efekt oględzin okazał się zadziwiająco zgodny z tym wrażeniem. Czy wiesz, że masz w sobie ducha W? Tu padły jakieś niewyraźne słowa. Może imię, może określenie jaki jest, jaką ma moc. Nie dopytywałem się. Gość też nie był skory do pogawędki.
Znów popadł w zamyślenie, po czym zdjął z szyi naszyjnik z malachitów. Usłyszał w sobie głos. Postąpił zgodnie z nakazem. Nie mogłem stawiać pytań. Każde wydało mi się nazbyt głupie. Później pochłonęły nas sprawy teatru. Pożegnaliśmy się słowami See you soon, Adam. Do zobaczenia wkrótce, choć nie bardzo wiedziałem, po co chciał mnie jeszcze raz odwiedzić. Powiedz mu, żeby dał taki kamień dla mnie, nalegała Anna, patrząc na mój naszyjnik. Weź ten, gotów byłem oddać malachity. Nie, te należą do ciebie. Chcę mieć swój kamień. Nie wiedziałem, co robić. Wyszedłem ze szpitala z uczuciem, że czegoś nie zrobiłem. Parę dni później, gdy siedziałem w domu, nagle ktoś zapukał do drzwi. Mieliśmy się spotkać. Pamiętasz? Przywitał się Indianin. Dziwne to było spotkanie. Spędziliśmy czas zgodnie milcząc, każdy pochłonięty swoimi myślami. Masz okazję, spróbuj. Ponaglałem sam siebie. Mam znajomą, zacząłem niepewnie. Jest ciężko chora. Wiem o tym, przerwał mi. Przyniosłem dla niej kamień. Wszystko, co się wtedy zdarzyło, było niezwykłe, a równocześnie bardzo pasowało do dziwnego gościa o posągowej twarzy. Kamień życia przewiózł na żądanie swojej siostry. Mieszkając w wigwamie po drugiej stronie Atlantyku, wiedziała, że za wielką wodą ktoś na niego czeka. Spojrzałem na zawiniątko. Nie wyglądało imponująco. Mały czerwony kwadrat rzadko utkanego płótna. Na nim nitką poprzyczepiane piórka, patyczki, muszelki i duży biały kamień. Pobiegłem do szpitala. Przyczepiłem płótno do cepeliowskiej maty nad łóżkiem. Co u Anny? Jak się czuje? Czy przeżyje? Dopytywała się kucówna parę godzin później. Lepiej sama zadzwoń, doradzałem. Przez kilka godzin tak wiele mogło się zmienić. Zresztą, co mogłem odpowiedzieć racjonalistce? A tu lekarze nie mogli się nadziwić. Gorączka niespodziewanie ustąpiła. Niebezpieczeństwo zostało zażegnane. Po 3 tygodniach Anna opuściła szpital. Przeżyła jeszcze kilka lat, zdaniem lekarzy na kredyt. Dla ludzi, którzy postrzegają świat tylko w 3 wymiarach, wszystko, co opowiedziałem, nie ma sensu. Mogą mnie posądzać o naiwność czy wręcz o głupotę. Jakiekolwiek oceny nie zmienią jednak faktu, że historie te są autentyczne. Opowiedziałem je, nie wdając się w komentarze.
Słowa Adama Hanuszkiewicza notowała Anna Wytrykus. Jeżeli doświadczyłeś bliskiego spotkania z czymś nieznanym i chcesz podzielić się swoją historią z innymi, zapraszamy do kontaktu. Nasz adres e-mail dotkniecie@nieznany.pl.